Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale i tak patrzę na wykres tutaj na Bybicie i widzę, że Bitcoin niekoniecznie ma ochotę wracać poniżej 30 tysięcy za Bitcoina, więc zerkniemy tutaj sobie raz jeszcze za chwilę do Bybitu i zobaczymy, jak to wygląda. Ale zacznę dzisiaj i pociągnę temat, który jest bliski mojemu sercu od właściwie początków moich w krypto, a więc od tego, co zawsze powtarzałem i powtarzam do dziś. Powtarzałem przy 3000 dolarów za bitcoina, powtarzałem przy 20 tysiącach dolarów za bitcoina, powtarzam dziś. Jeżeli ciągle nie masz jednego bitcoina w portfelu, to chciałbym wiedzieć dlaczego i chciałbym wiedzieć, czy nad tym pracujesz, bo no właśnie, dlaczego bo? I tutaj można by było to rozłożyć jakby na czynniki pierwsze, patrząc z każdej jednej strony i próbując tutaj szukać drugiego dna i szukać jakby idei, która powinna nas, nie wiem, powstrzymać lub popchnąć w którymś kierunku. Ale chciałem wam coś pokazać, bo nie wiecie prawdopodobnie, o czym mówię, bo się sam motałem w kółku. BlackRock. Słyszeliśmy wiadomości o BlackRock. Fidelity. Słyszeliśmy wiadomości o Fidelity. BlackRock, Bitcoin, Spot ETF czekają. Partner Coinbase'a zresztą. Fidelity również. JP Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs, Mellon, bla, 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 aż do Bank of America. Te złe instytucje, złe w cudzysłowiu lub cudzysłowie i dosłownie, które chcą od nas nasze czyste i święte bitcoiny. I tutaj jest taki potężny zgrzyt w społeczności krypto. Jedni nie mogą zrozumieć drugich. Ja mam takie podejście, ty masz takie podejście. Ty czekasz, że BlackRock zainwestuje w bitcoina i się tym, że tak powiem, rajcujesz. Ja jestem przeciwko i uważam, że to jest czyste zło i tak dalej, i tak dalej. Ale popatrzmy na to zdroworozsądkowo, tak jak powinniśmy patrzeć zdroworozsądkowo na wszystko w naszym, że tak powiem, świecie. I co zresztą możecie jakby wyczytać między zdaniami, co zawsze mówię, jeżeli chodzi o świat krypto i o świat inwestycji i to, co robimy. Za co jesteście odpowiedzialni? Jestem odpowiedzialny. Za co? Jestem odpowiedzialny za mnie i za moją rodzinę.
I to jest numer jeden. Więc jeżeli ja widząc, i tutaj to jest coś, na co nie ma absolutnie człowiek wpływu. Ja widząc, że BlackRock, Fidelity i inne potężne instytucje, które mają wręcz niewyobrażalne sumy do zainwestowania, są zainteresowane inwestycjami w krypto, szczególnie tutaj mówimy o bitcoinie w tym momencie, to dla mnie, który już tutaj jest, jest to dobra wiadomość. Mimo wszystko. Ponieważ co to może zrobić i za co ja jestem odpowiedzialny, to jest to, że tym samym te instytucje, które jakby starają się zniewolić społeczność i ludzkość poprzez to, że chcą kontrolować jak największą część naszego życia, tym samym wyzwalają mnie tym, że dają mi niezależność finansową. I tak, niezależność finansowa jest równoznaczna wręcz z ala wolnością człowieka. Jeżeli ty nie masz finansów i nie jesteś niezależny finansowo, to walka jakakolwiek lub opór jakikolwiek, który chcesz postawić, jest nieznaczący wręcz. Musieli wszyscy by ten opór postawić, a jak wiemy i mamy przykład z ostatnich 2-3 lat, widzimy, że ludzie w tym momencie są jakby nie mają ochoty do stawiania tego oporu. Wszyscy chodzili z maskami na twarzy, większość się szczepiła jak im kazano, nieważne co to było. To wszystko pokazuje, że tylko i wyłącznie osoby, które mogły i mogą sobie pozwolić na stanie przy własnym zdaniu, to są osoby, które mają jakąkolwiek wolność. I tutaj właściwie jedno z drugim się jakby łączy. Więc wracając do tego Bitcoina. Tak jak, nie wiem, już może kiedyś mówiłem i w moich filmach do tyłu na pewno to pokazywałem. Nieważne gdzie, nieważne w jakim momencie, nieważne w którym zakątku na ziemi, jeżeli staniesz dosłownie w bokserkach na jakiejś plaży nie wiem, w Dubaju i będziesz miał dostęp do swoich 12 słów, 24, czyli słów ziarenek, które kontrolują twoje krypto, to jesteś wolnym człowiekiem. Możesz dosłownie bez grosza przelecieć przez granicę w każdą jedną stronę świata. I tak jak rozmawialiśmy niedawno nawet z Kowalskim na tym Twitter Space'ie o tych portfelach, o tym, w jaki sposób zabezpieczać swoje krypto, gdzie je trzymać, jak mieć podwójne, potrójne, poczwórne, nawet wielopłaszczyznowe dno w swojej szufladzie z krypto, to wszystko jest bardzo ważne. Więc jeżeli ciągle nie masz jednego bitcoina, to chciałbym wiedzieć, czy pracujesz nad tym. I wiele osób pracuje nad tym i głównie na czym skupiamy się tutaj na tym moim kanale i o czym mówimy, to jest oczywiście o różnego rodzaju altach, o PulseChainie, o stakeowaniu, o heksie, o Zenie, o mintowaniu, ostatnio o Unisacie i tych VMPX-ach, co to się wszystko będzie działo, o łączeniu tych wszystkich światów ze sobą. Ale kiedy mówię o realizacji zysków, kiedy mówię o realizacji zysków w świecie krypto, to dla mnie to najbardziej i najczęściej znaczy powiększanie swojego portfela, jeżeli chodzi o bitcoina, i powiększanie swojego portfela, jeżeli chodzi o, i tutaj każdy sobie doda następną swoją jakby swój najbardziej ulubiony i zaufany safe, czy to jest Ethereum, czy to cokolwiek innego. Więc dlatego powiększanie swoich zysków, pracowanie nad powiększaniem swoich zysków jest bardzo ważne, ale tym samym bardzo ważne jest też realizacja tych zysków w odpowiedni sposób. I wiem, że wiele osób teraz w tej chwili pod spodem może, jak czasami mówię o heksie czy o czymkolwiek innym, o Zenie, to mówi, o zobacz, gdzie jest hex teraz, zobacz, gdzie jest Zen teraz. Ale totalnie przegapiło filmy, które możecie sobie zobaczyć w historii moich filmów, kiedy realizuję właściwie zysk z Hexa do Ethereum. Darmowe 32 Ethereum, które dosłownie zostało zrealizowane na waszych oczach z Hexa, boom, z powrotem do Ethereum. I inne rzeczy, które w ogóle, o których mówię dosłownie, ale których nawet nie pokazuję. Kiedy ta przysłowiowa i moja typowa 1/10, a więc 10 razy zysk, 1/10 jest odebrana, plus jeszcze dodatkowo swoje założenia odebrane i wpakowane na ten żelazny safe. To wszystko ma potężny, potężny sens i wiem, że wiele osób W czasie, kiedy mamy właśnie te rozmowy o krypto i kiedy rozmawiamy i kiedy przepychamy tutaj każdy swoją jakby swój pomysł na krypto w jedną lub w drugą stronę, można się w tym wszystkim pogubić, ale naprawdę, kiedy tak usiądziemy i sami ze sobą, bo wtedy jesteśmy najbardziej szczerzy, kiedy jesteśmy sami ze sobą. Kiedy usiądziemy sami ze sobą i popatrzymy się na samego siebie i zdamy sobie sprawę, gdzie jest moja odpowiedzialność i gdzie jest mój zdrowy rozsądek, to wtedy podejmowanie decyzji i zostanie przy tych decyzjach staje się o wiele łatwiejsze. Więc popychajcie takie tweety, które mają jakiś przekaz, nawet taki niebezpośredni. Popychajcie je dalej, bo jak widzicie, zobaczcie, 28 komentarzy. To jest ważne. A druga rzecz, myślcie o tym, w jaki sposób i dlaczego tutaj jesteście w świecie krypto. Niezależnie od wieku, w jakim jesteście, niezależnie czy macie 18, 28, 38, 48 czy 58, czy więcej lat. To nie ma znaczenia. Ciągle pomnażam kapitał, a budowa domu temu nie sprzyja. Pomnażanie kapitału powinno sprzyjać budowie domu. To jest piękna realizacja zysku. Piękna realizacja zysku. Początek historii na szczytach hossy. Jak bardzo wiele by ci osób powiedziało o początku. To jest właściwie moment, kiedy ten wejście w krypto na hossie to jest właściwie super moment, kiedy determinuje charakter człowieka. Czy jesteś kimś, kto dostanie plaskacza i ucieka z ringu, czy jesteś kimś, kto wstaje, podnosi gardę i mówi: o nie, teraz wiem, jak ta gra jest rozgrywana. Kupowałem śmieci, uśredniając w dół. To jest moment, kiedy również człowiek się zastanawia i próbuje rozgryźć temat, bo na przykład jeżeli chodzi o śmieci, czyli o cały rynek altcoinów, to w momencie, kiedy Bitcoin nabiera wiatru w żagle i kiedy mamy hossę, to poszczególne, wybrane, mające jakąkolwiek część społeczeństwa za sobą i nie chcę powiedzieć hype, ale tak mi się sunie na usta, więc powiem hype za sobą altcoiny, dają zarobić XXX razy więcej niż ta sama kwota, która leży sobie w Bitcoinie, ale robimy to po to, aby później wyjąć to i przełożyć, bo na naszą realizację zysków, po to, aby mieć to gdzieś tam już odłożone i nasz cel osiągnięty.
Brak mi konsekwencji w ABC Tradera. ABC Tradera jest właśnie ABC Tradera i konsekwencja w ABC Tradera. To jest ważna sprawa. Tutaj jest, musimy pamiętać jedno, że to, co widzimy na wykresie, to jest jakby odcisk palca tego, co robią palce traderów i ludzi w stosunku do rynku. Więc gdy w taki sposób do tego podejdziemy, nie możemy próbować udowodnić, już mówiłem o tym ostatnio właściwie, kiedy rozmawialiśmy o tym syndromie Boga na tradingu. Nie próbujemy sobie udowodnić, że to my sterujemy rynkiem, tylko próbujemy właściwie my dopasować się do rynku. Ja ostatnio widzę, ja wiem, że sporo osób <clears throat> śledzi Rafała i widzę tweety Rafała na przykład o tym, w jaki sposób on podchodzi i może po prostu ja nie śledzę go tak blisko i nie rozkminiałem tego, w jaki sposób on podchodzi do inwestowania, ale z boku patrząc i tak na chłodno i bez poznania głębi jego decyzji, to wychodzi mi na przykład, że on to podchodzi tak właśnie w sposób, że próbuje udowodnić, że rynek pójdzie w taki sposób, jak on mówi. Nie wiem, czy to jest dobre moje jakby zdefiniowanie tego, czy nie, ale ja bym na przykład w tym momencie dla mnie to jest krok do tyłu i powiedzenie sobie nie, ja mam się dopasować do rynku, ja mam z rynkiem podążać, a nie próbować udowodnić, że rynek akurat zrobi tak, jak ja chcę. To jest bardzo, bardzo ważne, szczególnie jeżeli chodzi o trading. Więc ABC Tradera to jest ABC początkującego tradera, który właściwie musi znać swoje miejsce w szeregu i w tym momencie nie zostanie, że tak powiem, odstrzelony. Nie wyrwie się przed szereg i nie dostanie strzału. Dosłownie, w czapę. Farmienie pulsów, mintowanie Zena. To jest właśnie to, o czym Tomek mówi, to, o czym ja mówię. A więc zyski będę pakować w BTC. No dokładnie. Co najmniej jakbym tutaj mój właściwie poprzedni wywód oparł na tym, co Tomek tutaj powiedział. Ale mam nadzieję, że to dociera do wielu osób, ponieważ tak jak mówię, wiele osób wpada w świat krypto, zaczyna się bawić tym wszystkim, zaczyna go pochłaniać, zaczyna wymyślać różnego rodzaju ideologie lub też próbuje udowodnić samym sobie lub innym wszystkim, że coś jest nie tak, że ktoś coś ich oszukał, że nie rozumiejąc, co tutaj się w ogóle dzieje.
Na przykład mowa ostatnio też o nie takie było założenie Satoshiego, jeżeli chodzi o Bitcoina, wracam choćby do tych, kto inwestuje, Michael Saylor, nie wiem, GBTC i tak dalej. Nie takie było założenie, nie to chcieliśmy. Słuchajcie, kogo teraz obchodzi, jakie było założenie Satoshiego? Wszyscy mają w dupie Satoshiego. Taka jest prawda. Satoshi się w tej chwili nie liczy. Jeżeli się pojawi i ruszy swoimi bitcoinami, to tylko i wyłącznie będzie się liczył do tego, co stanie się z ceną, ponieważ czy może sprzedać, czy może dokupić, czy co? Tylko to się liczy. Jego założenia, jeżeli chodzi o bitcoina, nie mają znaczenia. Liczy się tylko i wyłącznie jedna rzecz. Co i jaką odpowiedzialność ty ponosisz według siebie i względem siebie i w stosunku do siebie i swojej rodziny. Jeżeli wstajesz rano, poświęcasz totalnie swój cały czas na to, aby zarobić jakikolwiek grosz, a później wracasz i siadasz przed komputerem i pieprzysz o wolności, że nie będziesz inwestował w bitcoina lub coś tam, bo BlackRock inwestuje albo coś w tym stylu, a ty nie No to kiedy? Obudzisz się po 40 latach i powiesz swoim dzieciom, wiecie, no mogłem, ale nie zrobiłem tego, bo to nie było według moich zasad. Komu krzywdę zrobiłeś? Takie jest moje podejście do tego wszystkiego. To nie jest tak, że podpinając się lub wchodząc, znowu wracam do początku mojego filmu, wchodząc w to w taki, a nie inny sposób, próbujemy kogoś w jakikolwiek sposób ograbić. My po prostu definiujemy, jaka jest rzeczywistość wokół nas i zgodnie z tą rzeczywistością ustawiamy siebie i swoich bliskich. Taka jest prawda z mojego punktu widzenia. Dodam z mojego punktu widzenia, aby nie było, że nie dodałem. Złoto dzisiejszych czasów. Wszedłem w alty. Alty służą do, jakby nie było, ja mówię, alty służą do zarabiania. Stać na 30 tysięcy dolarów, a 3 tysiące nie byłem w temacie. Okej. Jest powiedzenie stare, kiedy najlepiej zacząć. Jeżeli nie zacząłeś przy 3000, dobrze jest zacząć dzisiaj.
Diminishing returns. Diminishing returns. Nie wiem, nie zgadzam się z tym. Trudne pytanie. Nie kupiłem za 15, nie kupiłem za 12, nie kupiłem za 20 i teraz też nie kupiłem. No, to też jest bardzo częsta odpowiedź. Dzięki edukacji dla młodej społeczności wiem, jak się o to postarać, aby jeden bitcoin po hossie był w moim portfelu. Dokładnie. Przeżyjmy tą hossę. Przeciągmy, co trzeba przeciągnąć. Wykorzystajmy, co trzeba wykorzystać. Zrealizujmy, co trzeba zrealizować. I nieważne co, dlaczego by nie mieć tego jednego bitcoina? W końcu 21 milionów bitcoinów, a ile jest Polaków, a ile jest ludzi na świecie? Więc wszyscy mówią o tym bitcoinie i tak dalej, a nagle okazuje się, że tak ludzie w pewnym momencie zostaną podkupieni, znowu wrócę do tego, podkupieni przez te wielkie instytucje i znowu będą krzyczeć, te wielkie instytucje są złe i tak dalej, one posiadają wszystkie bitcoiny. No ale kiedy ty mogłeś sięgnąć po to i mieć tutaj swój własny portfel w swojej własnej głowie, to nie zrobiłeś tego i pozwoliłeś im to wręcz zrobić. Mamo, nie napiszę, bo zrobisz o mnie odcinek. Dobra. Więc pracuję nad tym. Dokładnie. Najważniejsza jest rzecz, żeby pracować nad tym. I to jest podstawa. Więc twoja sytuacja 3 lata temu była praktycznie identyczna jak moja teraz. Też ustawiałem sobie niemożliwe cele, narzucałem. Dokładnie, to jest odcinek z którego to roku, pewnie z 4 lat. Właśnie o to chodzi, że w większości przypadków, kiedy ktoś wchodzi w świat krypto i patrzy i słucha mnie z tego momentu, kiedy ja w tej chwili jestem, wyobraża sobie, że ta moja sytuacja i w krypto jest, od zawsze była taka. Nie. Każdy zaczynał w krypto od zera, tak jak ktokolwiek w tej chwili. A jeżeli przebombił czas w krypto, rok, dwa i ciągle jest w tym samym punkcie, to jest moment, aby przemyśleć, usiąść samym ze sobą i bez ściemniania sobie i bez słuchania osób z zewnątrz zrobić sobie ala medytację. Jest parę rzeczy w życiu, które naprawdę człowiekowi pomaga. Zero alkoholu, medytacja, zwał jak zwał. Ludzie mówią, że to jest modlitwa, że coś tam. Czyli po prostu zastanawianie się nad samym sobą.
Zero alkoholu i medytacja. Jeżeli te dwie rzeczy już połączy człowiek, to już robi kosmiczny progres w życiu. A jeżeli doda do tego jeszcze aktywność fizyczną, co u mnie tego brakowało, ale staram się, pomimo tego, że jeszcze nie jest u mnie to we krwi, jeszcze muszę się do tego zmuszać. Ale jeżeli dodasz jeszcze do tego aktywność fizyczną i zdrowy tryb, taki odżywianie, to nagle wszystko razem w połączeniu przenosi cię w zupełnie inne miejsce. I nie tylko w pewnym momencie zaczyna cię wszystko jakby nie tyle nie obchodzić, co być mniej wpływające na twój stan rzeczy, a wręcz zaczynasz czuć kontrolę nad samym sobą i nad tym, co robisz w życiu. Wszystko zaczyna się od najprostszych rzeczy. Więc ala, wolność finansowa, to naprawdę jest duży krok w dobrą stronę, bo nie inwestuję w shitcoiny. <laughs> Nie wiem, czy to żart, czy to prawda, ale okej. Mam powyżej jednego bitcoina, ale ciągle pracuję, Tomasz pisze. Hej. I to jest to. Jak masz już jednego bitcoina, to pytanie pada następne. Czy masz już co najmniej jednego bitcoina dla swojego dziecka? Czy masz już co najmniej jednego bitcoina dla kogoś tam? Może być w twoim posiadaniu, ale niech będzie. Więc życzę wszystkim jednego bitcoina w portfelu. Słowo daję. Życzę wszystkim jednego bitcoina w portfelu i aby <clears throat> ten jeden bitcoin dotarł do waszego portfela jak najmniej bezboleśnie, chciałem powiedzieć. Czyli aby dotarł bezboleśnie, czyli z jak najmniejszym wysiłkiem. Czy to będzie hossa, czy to będzie trading, czy to będzie cokolwiek innego. Jeżeli chodzi o trading, to wracam tutaj do swoich wykresów i jakby nie było. Ktoś tutaj właśnie, o jeszcze jeden komentarz. Mówisz, że tradujesz inverse, a zawsze pokazujesz do USDT. Popatrzę, 9 miesięcy, ok, wybaczamy ten komentarz, ponieważ nowy subskrybent, a więc wracamy. Raz jeszcze, bybit. Proszę Państwa, derywatywy USDT Perpetual. USDT Perpetual to znaczy, że na tych parach tradujemy używając USDT i zarabiamy USDT. Teraz inverse contracts to znaczy, że na tych parach tradujemy tymi krypto, zarabiając te krypto. Czyli tradujemy bitcoinem, zarabiając bitcoina, tradujemy Ethereum, zarabiając Ethereum. Oczywiście ceny są pokazane do USD, Jak zauważacie, tutaj nie pisze USDT, pisze USD. Więc oczywiście, że cena jest pokazywana do USD, czyli do dolara, ale tradujemy bitcoinem, zarabiając bitcoina. Więc taka jest różnica, taka szybka lekcja z Bybitu, a właściwie to wszystko jest w moim ABC Tradera. Jak również dlaczego mam te oto wykresy u mnie te oto indykatory u mnie na wykresie i co one dla mnie znaczą, plus wszystko inne. Tyle na dziś. I tak się rozgadałem, jakby to na co najmniej, nie wiem, niedziela była, 25 minut. Trzymajcie się, miłego dnia i do usłyszenia.